Witaj serdecznie, z tej strony Bartosz z bloga wideoninja kropka p l. Dzisiaj chciałbym Ci zaprezentować pierwszą lekcję kursu do Adobe Premiere Pro. W tym przypadku jest to wersja C C, czyli najnowsza. Przed nami mamy tutaj okno tworzenia nowego projektu w tymże programie. Zacznijmy omawiając to od góry. Name, czyli nazwa naszego projektu. Wpisujemy dowolną nazwę. Location to nic innego jak folder, gdzie nasz projekt będzie zapisywany. Tak więc po kliknięciu na Browse, tak jak to standardowo w Windows, wybieramy sobie spośród dysków oraz folderów miejsce docelowe naszego projektu. Poniżej mamy ustawienia General oraz Scratch. General, mamy tutaj opcję mm, renderowania naszego podglądu. Jeżeli mamy mm, kartę wyposażoną w architekturę CUDA, to warto, aby mm, zaznaczyć tą opcję. Teoretycznie, jeżeli będziesz miał architekturę CUDA, ta opcja powinna od razu się uaktywnić. Są jednak przypadki, gdzie posiadasz kartę graficzną z tą architekturą, lecz nie jest ona wspierana bezpośrednio w Adobe Premiere Pro. Możesz niejako mm, zrobić pewien trik, mm, gdzie dopiszesz sobie swoją kartę graficzną do tych kart, które są obsługiwane przez ten program. O tym zobaczysz w tym tutorialu, który będzie widoczny tutaj po lewej stronie, na dole masz odnośnik do tego triku. Video display, masz timecode bądź klatki. Polecam tutaj timecode, czyli normalnie sekundy, minuty. Display format, audio samples. Też polecam, aby to było zaznaczone, ponieważ będziemy mieć widoczne wykresy naszego dźwięku, jakkolwiek to nazwać. No i capture, tutaj format naszego przechwytywanego materiału z kamery cyfrowej. Jeżeli mamy format kamery D V, no to oczywiście zostawiamy D V. Jeżeli posiadamy kamerę H D, no to zaznaczamy H D V. Przejdźmy tutaj do zakładki Scratch Disk. Tutaj mamy do wyboru kilka lokacji. Zaczynając od góry, mamy tutaj Capture Video oraz Capture Audio. Są to miejsca docelowe, foldery, gdzie będą zapisywane pliki, y, przechwytywane z naszej kamery cyfrowej. Ważne, aby ścieżka docelowa naszego wideo oraz audio była taka sama w tych obydwu przypadkach. Kolejno mamy Audio Preview oraz, y, Video Preview. Tutaj też polecam, aby ten folder docelowy był podobny. Co to takiego jest na przykład Video Preview? To nic innego jak pliki pomocne, w odtwarzaniu naszego projektu tutaj w programie. Bowiem niekiedy, jeżeli nałożymy kilka filtrów, kilka efektów na naszą ścieżkę audio bądź wideo, program będzie miał problem z odtworzeniem jej w czasie rzeczywistym. Wtedy będziemy musieli użyć tak zwanego renderingu naszego projektu. Po wciśnięciu klawisza Enter nasz projekt będzie generował właśnie te pliki podglądu po to, aby odtwarzanie naszego projektu w programie było w czasie rzeczywistym bez żadnego zacięcia. No i ostatnie, jak sama nazwa wskazuje, Project Autosave, czyli miejsce, gdzie nasze projekty będą zapisywane automatycznie, jeżeli taką opcję oczywiście zaznaczymy, ale o tym w kolejnej lekcji. Tak więc jeżeli mamy wszystko ustawione, foldery tak jak chcemy, klikamy OK. Program stworzył nam projekt, tak? Ale to nie wszystko. Co musimy dalej wykonać? No, oczywiście możemy, musimy stworzyć sekwencję, tak? Dlatego też z polecenia File wybieramy New, a następnie Sequence. Możemy wywołać to skrótem klawiaturowym kontrol plus N. Przed naszymi oczami pojawił się pop-up programu, nowe okno z New Sequence, czyli ustawienia naszej sekwencji. To jest jakby mini projekt w tym naszym ogólnym projekcie. I teraz omówię tutaj te podstawowe rzeczy, które prawdopodobnie będą nas interesować. Otóż, jeżeli posiadamy kamerę, która nagrywa w formacie S D czy też D V, musimy wybrać spośród tych trzech opcji. Format N T S C nie obowiązuje w Polsce, tak więc jeżeli nie posiadasz kamery, na przykład z Ameryki bądź z Japonii, która nagrywa właśnie w formacie N T S C, ten folder nie będzie Cię interesował. Opiszę te opcje Standard Widescreen na przykładzie D V P, D V P A L, przepraszam, bo to standardowy format, który obowiązuje w Polsce. Mamy tutaj podzielone niejako na dwie mm, opcje, standard oraz widescreen. Standard to nic innego jak e, nagrywany obraz w formacie cztery do trzech, czyli tak zwany kwadratowy obraz. Kiedyś były takie telewizory mm, kwadratowe typowo. Teraz mamy y, raczej telewizory panoramiczne, dlatego jeżeli chcemy, bądź mieliśmy właśnie nagrany taki film, wybieramy format widescreen. Jak tu sam program podpowiada, szesnaście do dziewięciu, czyli panorama. Dodatkowo mamy tutaj różnicę trzydziestu dwóch kiloherców oraz czterdziestu ośmiu kiloherców. To nic innego jak ym, y, próbkowanie naszego audio.
Powiem szczerze, że głównie teraz będzie to czterdzieści osiem kiloherców, tak więc jeżeli mm, nie nagrywasz właśnie w czterdziestu ośmiu kilohercach, czyli szesnastu bitach, no to oczywiście wybierasz dwunastobitową wersję, ale głównie teraz kamery nagrywają właśnie w owych szesnastobitach, więc będziesz się tutaj raczej pomiędzy tymi dwoma presetami poruszał. Tutaj mamy na tej samej zasadzie, tylko że format D V dwadzieścia cztery P. Różni się on tym, że y, nasz obraz nagrywany był na, y, przy pomocy dwudziestu czterech klatek na sekundę. Y, niektóre kamery nagrywają właśnie w takim formacie, więc jeżeli posiadasz kamerę, która nagrywa w dwudziestu czterech klatkach na sekundę, oczywiście musisz wybrać któryś z tych presetów. Ok, ten format mamy za sobą. Kolejno jeszcze mamy format, który głównie będziemy używać, to H D V oraz A V C H D. Teoretycznie rzecz biorąc, są to bardzo podobne formaty. Nie wiem, czy mm, jakoś to wpływa na jakość, chociaż wątpię. A V C H D to kodek, który jest często używany aktualnie w kamerach cyfrowych H D. Więc jeżeli właśnie posiadasz taką kamerę, możesz sobie wybrać preset właśnie stąd, ale tak jak w moim przypadku, ja wybieram sobie tutaj H D V i te formaty opiszę, bowiem mm, opisane tutaj formaty są analogiczne do tych, które tutaj są. Po prostu powiem Ci, co dane liczby, co dana, e, litera oznacza, po to, abyś mógł sprawnie się poruszać właśnie po tym programie. Gdy już zdobędziesz tą wiedzę, co i jak oznacza, na pewno będziesz bez problemu mógł wybrać sobie tutaj format A V C H D na tej samej zasadzie co format H D V. To tylko zależy od Twojej kamery, tak? Ale tak jak sam zobaczysz, obydwa presety działają w ten sam sposób. Mamy tutaj kilka presetów H D V. Zacznę może od dołu. H D V siedemset dwadzieścia P trzydzieści. Co to oznacza? siedemset dwadzieścia P to druga składowa naszego obrazu, naszego, naszej wielkości obrazu, może tak. Ma on po prostu tysiąc dwieście osiemdziesiąt pikseli szerokości oraz siedemset dwadzieścia pikseli wysokości. Co natomiast oznacza to trzydzieści? trzydzieści to nic innego jak trzydzieści klatek na sekundę. Powyżej mamy siedemset dwadzieścia P dwadzieścia pięć i w tym przypadku dwadzieścia pięć ilość klatek, czyli dwadzieścia pięć klatek na sekundę. I tak idąc do góry mamy dwadzieścia cztery klatki na sekundę. Powyżej już mamy tysiąc osiemdziesiąt P trzydzieści, czyli mm, nieco większą rozdzielczość, tak?
Mamy tutaj tysiąc czterysta czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt i tak wyżej, zmieniając tylko ową wartość klatek na sekundę. Powyżej mamy H D V tysiąc osiemdziesiąt i trzydzieści i tutaj tysiąc osiemdziesiąt i dwadzieścia pięć, ale w nawiasie mamy kolejną wartość. I tutaj warto nadmienić, czym się różni właśnie na przykład tysiąc osiemdziesiąt i od tysiąc osiemdziesiąt P trzydzieści. P to nic innego jak nagrywanie progresywne, czyli nasze nagranie nie będzie miało przeplotu. Jeżeli mamy literkę I, to nasze nagranie będzie zawierało przeplot. I dlatego też sześćdziesiąt i, czyli sześćdziesiąt jakby pół, pół pół i trzydzieści pełnych klatek. Tak więc w zależności od tego, jak Twoja kamera nagrywa, to oznaczenie powinieneś już na pewno zobaczyć na swojej obudowie. Musisz wybrać taką, taki właśnie preset. Może przejdę teraz szybko i zobaczę, jak to wygląda w A V C H D. I tutaj mamy mm, dodatkowe opcje, też y, tysiąc osiemdziesiąt i dwadzieścia pięć, z tym, że tutaj mamy jeszcze opcję anamorphic oraz bez tego anamorphic. Co to takie, co to tak naprawdę jest? I tutaj musisz zauważyć, że jeżeli Twoja kamera nagrywa w pełnym, tak zwany Full H D, no to tutaj masz już rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, a tysiąc osiemdziesiąt i dwadzieścia pięć anamorphic tą rozdzielczość ma mniejszą. I zwróć uwagę jeszcze, że Pixel Aspect Ratio jest inny. Tutaj wynosi jeden trzydzieści trzy, a tutaj jeden zero. Tak więc tutaj ten format A V C H D na pewno się przyda w przypadku kamer, które nagrywają w jakości Full H D. I tutaj możesz oczywiście również wybrać przeplot bez przeplotu, więc warto, abyś najpierw zapoznał się ze specyfikacją, ze specyfikacją kodeka, który obsługuje w twojej, który nagrywa po prostu Twoje pliki w Twojej kamerze, po to, aby to wybrać. Dlatego właśnie to H D V, ym, niestety nie ma tutaj opcji rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia, więc jeżeli y, Twoja kamera y, nagrywa w takiej rozdzielczości, musisz przeskoczyć do tego formatu. Co więcej, jeżeli nagrywasz typowo filmy, które na przykład będziesz uploadował na YouTube, yy, ważną kwestią jest to, że wybieraj raczej tryb progresywny, bowiem przeplot to już zaszłość. Kiedyś po prostu telewizory tak działały. Teraz natomiast, gdy wszystko praktycznie ląduje w internecie bądź na telewizorach L C D, tryb progresywny po prostu jest bardziej popularny.
I jeżeli na przykład miałbyś wybrać tysiąc osiemdziesiąt i, czyli nagranie z przeplotem, lepszą jakość będzie miało yy, nagranie, które będzie miało yy, preset siedemset dwadzieścia p, czyli w trybie progresywnym. Ok, to może wydawać się troszkę trudne, tak? Dla początku, dla początkującego presety, klatkaż, pixel aspect ratio, ale jeżeli masz jakiś problem z tym, to zostaw komentarz, na pewno będę próbował Ci to wyjaśnić. No i jeżeli już wybiera-, wybraliśmy sobie preset, który nas interesuje, no to oczywiście zatwierdzamy OK. W moim przypadku będzie to ten preset. Zatwierdzam OK i w ten sposób utworzyłem projekt z nową sekwencją, gdzie będę mógł tutaj układać klipy wideo. I tutaj taka też. Dodatkowo teraz pokażę Ci, w jaki sposób możesz utworzyć sekwencję, nie znając, y, jakby właśnie tego, y, w jakim formacie nagrywała Twoja kamera. Y, Tak więc jeżeli mamy już ten plik, y, multimedialny zgrany na dysk twardy, bądź plik, który chcemy obrabiać, po prostu tutaj wrzucamy go, y, do naszego projektu, do naszego koszyka, gdzie znajdują się nasze, mm, materiały. I teraz przeciągając go tutaj na tą ikonkę, program automatycznie, e, dostosowuje nam, e, te właśnie ustawienia sekwencji do takich, e, ustawień źródłowych naszego pliku. Tak więc jeżeli będziesz miał daną rozdzielczość, to program ją dobierze automatycznie po to, aby to zgadzało się z plikiem źródłowym. Jeżeli chodzi o właśnie taki wstęp do kursu Adobe Premiere Pro, to tyle. Oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału, gdzie będą znajdować się kolejne lekcje. To tyle, pozdrawiam, Bartosz.
Witaj, mam nadzieję, że jesteś zadowolony po obejrzeniu tego poradnika do Adobe Premiere Pro. Jeżeli jesteś chętny niejako oglądać kolejne materiały wideo do Adobe Premiere Pro, do kolejnych lekcji tego kursu, to zapraszam Cię, tutaj masz taki odnośnik, gdzie mm, możesz mm, pobrać ten kurs. Właściwie wejdź na tą podstronę i tam otrzymasz wszelkie informacje, aby otrzymać dany kurs. Oczywiście dodatkowo zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Tutaj będą się pojawiać kolejne wideo tutoriale do Adobe Premiere Pro, głównie Sony Vegas i innych tematów związanych z montażem wideo. Tak więc to tyle, pozdrawiam, Bartosz.